Witam serdecznie na kolejnym odcinku z gry War Thunder. Eee, zaczniemy dzisiaj od samolotu. Ostatnio takie lekkie przerwy w odcinkach są. No, czasu trochę mniej, więc... A też nie chcę na siłę nagrywać, tylko żeby nagrać. Wolę, żeby trochę postarać się o jakość. Eee, I co? Lecimy samolotami zręcznościowych dwa. Bo latanie na pole walki z powrotem w realistycznych to jest udręka bardzo duża. Tam chyba metody kamikadze są jak na, na plusie w pewnym momencie, jak już amunicji nie ma. Bo szybciej się poleci nową maszyną niż e, się wróci i poleci z powrotem na, na, do walki. W Stalingradzie chyba nas nie było, nad Stalingradem. No nie mamy, nie mamy jeszcze ładunku, ale raczej to i tak latamy mniejszymi. Tak. Lecimy trochę w górę. No i wszyscy ślady zostawiają za sobą. Kondensacja pary wodnej działa. E, ale co na nas czeka? No pewnie podobne, podobne samoloty co nasze. Standardowo. Z flaszkami trochę lecą. Wróg już zajmuje bazę.
Nie hałasuje silnik. To możemy wyprostować lot, żeby przyspieszyć. Też wysoko część jest. Tam do nich leci kilku. Tego nawet ma H P T. Dobra, bo już się przegrzali działo. Dobra, to strzela. Aj. Dobra, jeszcze też potem trafiamy. Ale nie mamy za bardzo jak skręcać. Asystę zaliczyliśmy, czyli ładnie. Dobra. Dużo już nie zrobimy. O, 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 o. O, trafienie. Ładnie. A. Chwilę będziemy mieli kolejną amunicję. Bez trochę skrzydła jesteśmy w stanie latać, to jest dla mnie zastanawiające. Ale... Tam coś latało, lata. No.
No i przegrałem to.
Przejął inicjatywę.
Koniec, zdjęli nas. Słońce zaczęło mi świecić akurat pod koniec, na szczęście pod koniec. Dobra, lecimy kolejnym. Jeszcze długo utrzymaliśmy mimo wszystko, bez połowy skrzydła. No. Dobra, do niego tutaj dolecimy. Bitwę samą przegrywamy w sobie. No, raczej wszystko daleko, to jest najbliżej. Tu się biją. Kolizja w powietrzu. Ale nam chyba nie liczy to jako zniszczenie wtedy. Niestety. Straciliśmy kolejny samolot, ale przynajmniej pozbyliśmy się wroga. No. Co tam jest? Asysta nam tylko policzyło. Więc no, szału nie ma. Fajnie byłoby coś samemu zastrzelić. Więc leci na niego chyba. Dobra, rozstrzelili go. A to mamy to działo, dobra. No za szybko poszło pewnie. Odwrócić. Do nas strzela z prawej. No i do nas. Może osta-, samo ostatni już jesteśmy.
O, zniszczenie. I fraga amunicji, dobra. Asysta, zawsze coś. Trochę odlecieć. Przeczekać. O, kolejna asysta. O, i zniszczenie, dobra. Dobra. To już nic nie zrobimy. A jego zestrzelili ładnie. Dobra, to bierzemy większą maszynę. Ostatnią, jaką mamy. Może tu daleko, wysoko leci. Znam, że było jakoś przełączenie dział, bo mamy tu z tyłu działa. To tam się w powietrzu tam u góry biją. Lecimy na tego typa, chyba że go tu strzelam do tego czasu. Wygląda, jakby spadał. No nie. Tutaj mamy, ale też go męczą. Ale... Okej, ten u góry wygrał. O, jak ładnie poszło. Oj, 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 oj. No nie mamy zwrotnego, więc tutaj dużo nie działamy. Koniec. Nasza bitwa się tutaj skończyła.
Musimy kontratakować.
Tak. Próbuję gościa ściągnąć. Słabo mu wyszło. Leci do walki jeszcze. Nie, nie kończę, ewentualnie wytnę to już, jak tu nic ciekawego się nie będzie działo.
Mam też starą maszynę.
Wróg przejął lotnisko. Musimy działać szybko.
Niekoniecznie złą, żeby nie było. Tak, tylko naszych już jest mało w walce. No, góry ma dużą przewagę w sytuacji.
Tym razem wróg się zbliży.
Wygraliśmy. Mamy o nagrodę jakąś do odebrania. Spoko. Mm. Polećmy z amunicją. Tak. W sumie tyle było z tego. E, samoloty, no to za chwilę będziemy mieli bombowiec strategiczny dostępny. A ja bym tak sobie pomyślał, że może jednak nie z samolotami drugą, tylko popłyniemy statkami w drugiej bitwie dzisiaj. Gdyby tylko jeszcze znalazłem bitwę. Oczywiście przypominam w międzyczasie o tym, że e, w razie czego założyłem jakiś czas temu Discorda. E, link będzie na pewno w opisie filmu mm, do społeczności na Discordzie. No na razie skromnie i też mało osób, więc też ciężko się ugadać, kiedy zgrać razem, ale jakby ktoś by chciał pograć razem, jak najbardziej mo- można pomyśleć, znaleźć, spróbować znaleźć czas, gdzie wspólnie będzie możliwość pogrania. Jak najbardziej zachęcam, a może też z kimś innym się uda ugadać, nie tylko ze mną oczywiście, więc zawsze na plus, ale widzę, że coś dzisiaj oraz rana chyba nikt nie chce w statki bitwę, z, z bitwy morskiej grać, więc musimy niestety jeszcze poczekać trochę. Ewentualnie przejebiemy i poszukamy czegoś innego.
Dobra, cztery minuty minęły. Spróbujmy czegoś innego. Jeśli okrętami nie możemy. Fajnie byłoby mieć na okrętach... Właśnie, bo jak w Japonii pływamy okrętami, warto by było tutaj. Eee, tu akurat już znajdziemy ten myśliwiec, ale warto by było... Które to są nurkujące? O. Iść w torpedowe, nurkujące, szturmowe nie. Torpedowy, to w te dwie linie warto by było iść, wydaje mi się. Strategiczny to nie, ale o, torpedowy, torpedowy. No później już są tylko takie same. Ale samoloty właśnie w te iść. Albo nurkujący, albo torpedowy. No, to by było fajny, dobrym pomysłem, wydaje mi się. Jak idziemy linią statku. No oczywiście tutaj już e, ten samolot wynajdziemy, ale sobie polecimy. Nie, nie mamy więcej maszyn, więc e, musimy polecieć tym, co mamy. Też możemy zwerbować załogi więcej. Stać nas. A, no. I wtedy jak to jest? Z statkami mamy na tych trzech pozycjach. No to samoloty będziemy na tych dwóch pozycjach mieć. Eee, samoloty. Wybierz. Tutaj. Cyk, cyk. Eee, nie. Armia flota nie ma samolotu. Załoga, a ma punkty umiejętności jakieś tam. Najważniejsze z tego, co mi wiadomo, to jest odporność na przeciążenie. Okej, ale tutaj samolotami raczej pewnie nie będziemy lecieć. Zmień maszynę, usuń. Eee, zmień maszynę, usuń. Właśnie chcemy tylko samolot. O. Dobra. Mam, że było plusiknik, że mamy przeszkoloną inną załogę, ale tak polatamy sobie. Pewnie mam nadzieję, że znajdziemy jakąś bitwę. Co prawda na pierwszym poziomie, ale zawsze.
O, jest dołączony do rozgrywki. No to lecimy dowolnym z tych myśliwców. Mhm. Nie wiem, czy to będzie, walczymy z ludźmi przeciwko ludziom, czy przeciwko botom, bo to nigdy nie wiadomo na początku, na takich niskich poziomach. Jak będzie za dobrze nam szło, to znaczy, że boty są wszędzie. No, na tego zapolował w tej chwili. Kurde, to jest tak zwrotne, ta maszyna. Trafiliśmy. Dobra, jesteśmy na moment. Strzela nam to. Chyba nie gramy z botami. Dobra, polujemy na siebie. O, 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 cicho. Nie udało się. No, bo to jest jednopłatowiec, więc to po prostu. Trafienie coś.
Wyprzedziliśmy wroga.
Tak, Zaznaczyłem broń. A, jeszcze parę sekund. Gdzieś na dole był. Nie, amunicja to wypełniła amunicję. Ciekawe.
Wróg przejął inicjatywę.
A, kończy nam się woda w chłodnicy. Chyba się go tam kończą już. Aj. Ściął nas. Dobra, to już nie ma sensu. No tak, z tym to byśmy nie mieli jak nawet walczyć. Eee, bierzemy drugi. W jakimś trybie walki z kokpitu tylko możemy być. No tak by dało radę z góry na niego na, nalecieć. Już. A, wzięli go. Trochę nie. Jeszcze dużo nie trafiliśmy mu. Bitwa lotnicza, no to normalne, że czasami trafi się swojego, nie? No bez jaj. No poważnie, no wiem, że nie to strzelać do sojuszników.
Przegrywamy.
No nie mogę trafić tego gościa, nie? O, jest.
Do spadającego, no, walą dalej, nie?
Klęska. Zwyciężymy następnym razem.
A, nie udało się. Ale ładne punkty doświadczenia poszły. To przyznać chociaż tyle. E, dobra, no to chłodnicę na pewno możemy kupić i ten lepszą amunicję. Jak wyglądają badania w ogóle w tej chwili? A, trochę jeszcze brakuje. Dobra. Ale na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i do następnego.